Witajcie, nazywam się Rafał Kondraciuk, jestem pracownikiem Biura Regionalnego Fundacji Szansa Jesteśmy Razem w Zielonej Górze. Konkurs Idol organizowany przez Fundację Szansa Jesteśmy Razem to długa tradycja. Ma już 26 lat. Pierwsze głosowanie i wręczenie statuetek Idola odbyło się już w roku 1999. Od roku 2021 konkurs odbywa się w formule międzynarodowej. Co roku Fundacja Szansa dla Niewidomych, obecnie Fundacja Szansa Jesteśmy Razem, promuje osoby, instytucje działające na rzecz osób niewidomych i słabowidzących. Obecnie trwa głosowanie w konkursie ogólnopolskim na laureatów zmagań wojewódzkich w konkursie Idol 2025. Trzy kategorie: Idol Środowiska i Instytucja Otwarta dla Niewidomych, a także Idol Mediów. To trzy kategorie, które zostały przyznane w województwie lubuskim. A dziś porozmawiamy z idolem środowiska, człowiekiem wyjątkowym i za chwilkę przekonacie się o tym na własne uszy. Idol środowiska województwa lubuskiego w roku 2025, podróżnik i człowiek, o którym można mówić godzinami, ale mamy czasu mało. Grzegorz Kłak jest z nami na łączach. Witaj, Grzegorzu.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Powiedz tak może pokrótce, skąd ty jesteś, bo to, że z Lubuskiego, to wielu naszym słuchaczom nic nie mówi.
Jestem z Gorzowa Wielkopolskiego. Bardzo czuję się gorzowianinem, ale jednocześnie bardzo dobrze lubuszaninem.
Idol środowiska w województwie lubuskim, to już masz, ale walczymy dalej i chcemy, żebyś został idolem ogólnopolskim. Jak zareagowałeś i co pomyślałeś, gdy dowiedziałeś się w ogóle o nominacji w konkursie regionalnym?
Miałem takie podwójne zaskoczenie. Pierwsze to to, kiedy zostałem nominowany i zaproszony do tego konkursu, to zrobiłem takie trochę wielkie oczy. W ogóle kto o mnie wie, kto się dowiedział, kto mnie nominował. Było to jednocześnie bardzo przyjemne, ale z drugiej strony tworzyło takie wyzwanie, no bo jak już uczestniczysz w konkursie, no to zawsze pojawia się ta chęć zwycięstwa i takiej trochę ambicji. Kiedy już konkurs się toczył, oczywiście trochę wysiłku włożyłem w to, żeby móc zorganizować grupę ludzi, która chciałaby na mnie głosować, bo na tym to polegało. No i w konsekwencji, kiedy dowiedziałem się, że zostałem zwycięzcą, nie mogłem w to na początku uwierzyć. Potem, kiedy to do mnie dotarło, musiałem się szybko zmobilizować i stawić w Zielonej Górze po odbiór nagrody.
Tak, odbiór nagrody odbył się podczas regionalnej konferencji Reha, która odbyła się w czerwcu W Urzędzie Marszałkowskim. Grzegorzu, zmagania teraz kolejny poziom, czyli zmagania ogólnopolskie, walczysz o idola środowiska w całej Polsce. To jest trochę presja, czy bardziej podchodzisz na luzie? Bo jeżeli chodzi o zmagania wojewódzkie, no to zdeklasowałeś konkurencję, <laughs> natomiast jeżeli chodzi o ten już poziom wyżej, no jak się z tym czujesz? Czujesz bardziej presję, luz, czy już to ci wystarczy?
No to się udało wygrać dość znaczną przewagą, natomiast mam pełną świadomość, że podnosimy poprzeczkę tutaj znacznie wyżej. No przecież to jest już poziom ogólnopolski, więc będziemy walczyć z 16 zwycięzcami z poszczególnych województw. Czy to jest presja, czy to jest luz? No na pewno nie mogę powiedzieć, że to jest luz, bo czuję na sobie taką trochę jednak odpowiedzialność reprezentowania naszego regionu. Mamy pełną świadomość, że on za duży nie jest, a tym bardziej wymagamy takiej dosyć dużej mobilizacji. Ja tą presję trochę odczuwam. Sam też przyznaję się, że dość emocjonalnie zaangażowałem się w to głosowanie, więc jak najbardziej zbieram szyki, zbieram otoczenie, które mogłoby mi pomóc, no i chcemy dążyć do celu, którym byłoby zwycięstwo na poziomie polskim.
No trzeba przyznać, że konkurs Idol trochę dał ci więcej rozpoznawalności, bo zainteresowały się, ja tak obserwuję ciebie bardziej, zainteresowały się tobą media. Samym konkursem Idol też media nie tylko gorzowskie, ale zielonogórskie się interesują. To bardzo cieszy, a ty jak zwykle idziesz na szczyty, bo ty jesteś osobą niewidomą. Od kiedy w zasadzie?
W 1996 roku uległem wypadkowi w czasie wykonywania służby wojskowej. Na poligonie w czasie ćwiczeń wybuchł materiał wybuchowy, który zrobił to za wcześnie niż powinien. No i w ten sposób niestety uszkodził mi również oczy i w zasadzie w jednej sekundzie stałem się osobą niewidomą. Poza oczami były też dosyć duże inne ciężkie obrażenia, które wymagały długotrwałego leczenia. Znalazłem się w szpitalu w Warszawie. Tutaj przeszedłem półroczne leczenie. Natomiast wiadomo było jakby dla mnie od początku, lekarze może trochę dawali jakieś tam małego cienia nadziei, ale dość szybko się okazało, że będę osobą niewidomą. Był to ciężki dla mnie moment, choć przyznaję, że dość krótki. Ja szybko postanowiłem jakby wziąć ten problem, nazwijmy go za rogi, zmierzyć się z nim I jakby powiedzieć sobie, że to nie jest koniec życia. To, że zostałem niewidomą osobą, to nie oznacza, że przepadły wszystkie moje marzenia, że przepadły moje wszystkie cele, które chciałem w życiu osiągnąć. Ja chciałem realizować je dalej, tylko wiedziałem, że będzie mi trochę trudniej bez wzroku, ale na pewno nie to, że to jest nie niemożliwe.
No i właśnie to był chyba taki idealny moment, że uświadomiłeś sobie, że można robić coś innego i też robić to inaczej, ale to też nie był przypadek, bo na twojej drodze życiowej pojawiła się twoja obecna żona. Dobrze kojarzę?
Tak, Magda, i całe szczęście, bo ona dała mi naprawdę takie bardzo duże wsparcie. Dzięki niej rozwinęła się moja pasja chodzenia po górach, która jakby zrodziła się dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście my się poznaliśmy. Tak przypadek rządził, że ja jakby nigdy wcześniej nie chodziłem, nie wędrowałem po górach, natomiast wtedy, kiedy byliśmy już razem z Magdą, zrodziła się razem w nas taka chęć, żeby spróbować w góry pójść. Nasza pierwsza wyprawa, która odbyła się w nasze najbliższe piękne góry karkonoskie, okazała się zupełnie trafiona. Wydawało nam się, że będzie trudniej, ale życie pokazało, że to było nawet, powiedziałbym, że w miarę łatwe. Poszło nam dość zgrabnie i to jeszcze bardziej zachęciło nas do tego, żeby tą rękawicę podjąć i wędrować przez kolejne, kolejne góry i szczyty. Aż w pewnym momencie dotarliśmy do projektu, o którym usłyszałem, który nazywał się Korona Gór Polski. No i to od razu było dla mnie jak taka iskra zapalna, żeby właśnie to zrobić, żeby zmierzyć się z Koroną Gór Polski i spróbować ją zdobyć.
No właśnie, Grzegorzu, Korona Gór Polski projekt, no mi to już mówi więcej, bo jakby jestem zaznajomiony z tematem. Co to jest Korona Gór Polski?
Szybko wytłumaczę. Jeżeli mamy wyszczególnione w Polsce 28 pasm górskich, takich na przykład jak wszyscy znamy Karkonosze, Tatry, Bieszczady, Pieniny, to każde z takich pasm posiada swój najwyższy szczyt. No i w ten sposób jest ich 28. Jeżeli wejdzie się na nie wszystkie i się je zdobędzie, wtedy zostaje się zdobywcą Korony Gór Polski. Dostaje się taką piękną odznakę i dyplom, bo trzeba wcześniej kupić taką książeczkę z organizacji, która się nazywa Klub Korony Gór Polski i ona właśnie prowadzi cały ten projekt.
28 szczytów, 28 pasm. Dużo jest osób w Polsce, które mają taki tytuł jak ty?
Bardzo cię zaskoczę, ponieważ w tej chwili do Klubu Korony Gór Polskich zapisanych jest, uwaga, około 180 tysięcy ludzi.
Ło.
Jest to bardzo modne, bardzo popularne. W ostatnich czasach, myślę, że 5-8 latach do tyłu, w ogóle jest moda na zdobywanie tej Korony Gór Polski.
Ale z tego, co udało mi się ustalić oficjalnie, jako osoba niewidoma, to nikt jeszcze nie zrobił tego przede mną i w ten sposób zostałem tą pierwszą osobą w Polsce.
Który szczyt był pierwszy i co było najtrudniejsze na początku tej drogi?
Nam się ułożyło tak, że zaczęliśmy od szczytu koło Wrocławia Ślęży, a skończyliśmy tak symbolicznie na najwyższym szczycie w Polsce, czyli na Rysach. Czy któryś był szczególnie trudny? No, myślę, że wszystkie na swój sposób są na pewno do zdobycia, choć Rysy są wyjątkowe, no wiadomo, są najwyższe, najdłuższa trasa, najbardziej też jakby wymagająca kondycyjnie. No myślę, że postawiłbym ze wszystkich szczytów tak trochę na te Rysy jako najbardziej wymagające.
Wspinanie się po górach przez osobę niewidomą. Ja mam dysfunkcję wzroku i dla mnie wejście pod górkę to jest <laughs> nie mały wyczyn.
<laughs>
Natomiast ty nie widzisz nic. Jak ty wchodzisz po tych górach? Dotykasz tych skał? No, masz ze sobą asystentkę, masz ze sobą żonę Magdę, która ci opisuje, tak? Tworzy taką audiodeskrypcję na żywo. Natomiast, bo oglądałem filmy, w których no, nie ma jakichś specjalnych udogodnień dla ciebie, że masz jakieś specjalne liny asekuracyjne, które no wspinasz się po prostu jak człowiek zupełnie zdrowy.
Każda inna osoba.
No jak każda inna osoba. No i właśnie to co było w tym najtrudniejsze, w sensie w takim wspinaniu, nie wiem, te pierwsze dotyki skał, tych nowych struktur, na pewno były jakieś skaleczenia?
Były, zaraz o nich opowiem. Dla nas obojga, dla mnie i dla Magdy, rzeczywiście takim fenomenem było to, że my bardzo dobrze dajemy radę sobie w górach. Można by powiedzieć, że niewidomy no, naprawdę ma duże trudności. Wiele osób zadajemy pytanie, w ogóle jak wy to robicie? Więc ja mogę powiedzieć, że my chodzimy zupełnie tak praktycznie jak każdy inny człowiek. Nie mamy żadnych udogodnień. Na pewno najważniejszą rzeczą jest to, żeby osoba niewidoma miała tego przewodnika. Ja mam wielkie szczęście, że moim przewodnikiem jest moja Magda, z którą doskonale radzimy sobie tak jakby i na miejscu tutaj chodząc razem, co pomaga nam później wypracować zasady chodzenia również po górach. One polegają na tym, że mamy cały czas jakby taką komunikację z sobą, więc polega to na tym, że informuje mnie Magda o stopniu wysokim, niskim, o szczelinie, o korzeniu. Muszę nisko czasami schylić głowę, czasami pada komenda ani kroku w lewo, ani kroku w prawo, więc ja wiem, że tam jest coś niebezpiecznego i muszę się trzymać od tego z daleka.
Nie ma czasu zapytać, co tam jest, ale najważniejsze, żeby się trzymać tej lewej i nie dać ani kroku w prawej. Więc to jakby na dłuższych szlakach to czasami ta komunikacja jest po prostu bardzo mała, bo tego nie wymaga, ale na czasami ostrzejszych szlakach, no ona jest w ogóle wręcz nieodzowna. To na pewno jest dla nas taką bardzo dużą pomocą. Poza tym w zasadzie z niczego więcej nie korzystamy, idziemy takimi szlakami, jakimi idą wszyscy inni.
Powiedz mi, no, poruszanie się po mieście przez osobę niewidomą to biała laska i do przodu. W górach co ci pomaga?
No ja mam swój taki własny kij, prawdziwy kij, który był takim kawałkiem gałęzi. Ja znalazłem go zupełnie przypadkowo na pierwszym szlaku, który podjęliśmy z Korony Gór Polski. Leżał sobie on na samiutkim początku, może pierwszych 200 metrach, tak zupełnie w poprzek, na Ślęży.
Przypomnijmy Ślęża. Pierwsza. Mhm.
Leżał sobie on zupełnie w poprzek, Magda go podniosła i mówi, zobacz, tutaj leży jakiś kawał kija, może by ci się przydał. Tak przymierzyłem go do ręki, mówię, nie, no słuchaj Magda, na mój wymiar. Oczywiście on był taki trochę z sękami, trochę taki chropowaty, ale ja przeszedłem z nim na samą górę, wróciłem do domu i stwierdziłem, nie no Magda, ja go biorę, to jest kij idealny dla mnie. W domu wyszlifowałem go papierem ściernym, popcinałem mu te zadziory, które tam były na tym kiju. Jak już był taki gładziutki po wyszlifowaniu, to poprosiłem Magdę, która trochę się na to krzywiła, ale pomogła mi go pomalować lakierem. Na koniec nabiłem mu taki kawał gumy, żeby mu się sam koniec nie zdzierał. I tak przechodzę wszystkie góry do dzisiaj razem z nim. On się z takim symbolem moim rozpoznawalnym stał i wielu ludzi, którzy mnie znają, to pytają mnie pierwsze co, a mógłby pan tego kija pokazać, bo on jest taki ciekawy. Ja też nabiłem sobie na niego u grawera takie blaszki, które wykonaliśmy z napisem każdej góry z Korony Gór Polski i tak mam nabite 28 blaszek oznaczających całość właśnie zdobycia korony.
Rozumiem, że na samej górze jest ten pierścień związany ze zdobyciem rys, tak?
Jest, tak sobie zażyczyłem, żeby pan Grawer wykonał mi jeszcze taką prawdziwą koronę i ona jest na samej górze.
Ja mam nadzieję, że my zobaczymy się w Warszawie i koniecznie przywieź tego kija. <laughs> Bo ja chętnie zobaczę,
<laughs>
zobaczymy go na żywo. No właśnie.
No zapraszam na Reha for the Blind i tam na pewno obiecuję przywiozę.
Mhm.
Dobrze, a powiedz mi, czy według ciebie to, że ty wspinasz się po górach, ludzie reagują na to różnie, bo jest dużo stereotypów dotyczących osób niewidomych, ale czy według ciebie zmieniło się trochę postrzeganie tej naszej niepełnosprawności na przestrzeni ostatnich lat? Z twojej perspektywy jak to wygląda?
Jeżeli się zmieniło, to naprawdę mało. Większość ludzi oczywiście nie docenia nas niewidomych, bardziej bierze nas z ogółu społeczeństwa za osoby wymagające troski, trochę litości. Natomiast wtedy, kiedy ja jestem w górach i bardzo często napotykam taką sytuację, że stoję właśnie z tym kijem, on jest taki charakterystyczny i czasami ci śmielsi mnie zapytają, a co to jest za ciekawy kij? Wtedy ja im tłumaczę, że jestem osobą niewidomą i tak chodzę z tym kijem, bo on mi pomaga w górach utrzymać równowagę i tak mi towarzyszy. Więc wtedy wiele osób robi takie oczy i pyta, pan jest niewidomy? To jak pan tu wszedł? <laughs> Ja wtedy mam taką już utartą odpowiedź i mówię, no jak? Tak jak każdy. <laughs>
Generalnie, jeżeli chodzi o aktywność fizyczną osób niewidomych, mam bardzo podobne spostrzeżenia, bo na przykład wśród znajomych, jak niewidomy może grać w piłkę nożną? A może i to mamy dwie naprawdę konkretne ligi. I tak samo widzę, że u ciebie jest, chociaż miałem taką cichą nadzieję, że troszeczkę inaczej to postrzeganie osób niewidomych, które tym bardziej wędrują po górach, jest troszeczkę inne, ale...
Ciężko na to musimy pracować i na pewno ja mam nadzieję, że moją osobą, a chciałbym bardzo, żeby też osoby, które jakby poszły moim śladem, również wyszły w góry, że my wszyscy właśnie będziemy pokazywać, że jesteśmy tymi odważnymi ludźmi i tymi, którzy chcą żyć tak jak każdy inny i korzystać z przyjemności natury i przyrody, chodzenia po górach, tak jak każdy normalny człowiek i nie jest to dla nas żadną przeszkodą, tylko musimy sami to po prostu pokazać, no bo nikt za nas tego nie zrobi. Ja bardzo dużo też zaskakuję i muszę to przyznać, ty wspomniałaś o piłce nożnej, ja natomiast gram w golfa. Pewnie o tym nie słyszałeś, ale tak, jestem pierwszym Polakiem, który został zapisany do Międzynarodowego Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych grających w golfa i próbuję wyjechać teraz na pierwszy międzynarodowy turniej do Czech i też jeżeli ktokolwiek się w rozmowie czasami dowiaduje o tym, że ja gram w golfa, to wszyscy robią takie oczy i mówią, nie, to jest niemożliwe. Jak pan to robi? Na czym to polega? W ogóle to ich głowa tego nie podejmuje, że my możemy to robić, a jednak przynajmniej ja to robię i mam nadzieję, że też pojawią się inni moi następcy.
Cofnijmy się na chwilę do naszego województwa, prosto z Czech, czyli w północną stronę, bo jak się okazuje, województwo lubuskie też ma swoje szczyty i też tutaj masz niemałe zasługi.
Z przyjemnością opowiem. Bardzo jestem takim samozwańczym propagatorem takiego projektu, który się nazywa Korona Lubuska. Polega ona na tym, że mamy podzielone nasze województwo na 14 powiatów i każdy z tych powiatów ma wymienione swoje najwyższe wzniesienie. Jeżeli na te wszystkie 14 wzniesień wejdziemy, to zdobędziemy piękną odznakę korony województwa lubuskiego. To są oczywiście nieduże górki. Najwyższa z nich ma 200, około 27 metrów. Reszta są trochę mniejsze i są to bardzo przyjemne, nieduże górki polegające na tym, że możemy na nie spacerować, chodzić, poszukiwać, bo cała najlepsza przyjemność polega na tym, że nie są one wymagające ani męczące, żeby na nie wejść, ale trudność polega na tym, że trzeba je odnaleźć, ponieważ większość z nich jest po prostu w środku w lesie i do tego pomaga specjalna aplikacja, żeby je odnaleźć, którą odnajdujemy na stronie PTTK Żary, wpisując Korona Województwa Lubuskiego i tam są podane szerokość i długość geograficzna tej góry, którą musimy odnaleźć i z tą aplikacją bardzo ona nam pomoże, żeby natrafić na ten szczyt, który trzeba po prostu odszukać. Na każdym z nich stoi taki specjalny słup, na którym jest tabliczka Korona Lubuska z nazwą i wysokością tego szczytu. Robiąc sobie 14 zdjęć i wysyłając do PTTK Żary, otrzymujemy właśnie nagrodę zdobywcy i odznakę. Ja mogę się pochwalić tym, że z Magdą byliśmy pierwszymi osobami z Gorzowa, którym udało się to zrobić.
Zaskoczyłeś mnie teraz, że w ogóle jest coś takiego. Ja bym się w życiu nie spodziewał, więc muszę w powiecie, w którym mieszkam, zobaczyć w ogóle. No, ja jestem w totalnym szoku. Ale masz tych odznaczeń.
Przypomnij, jaki to jest powiat?
Powiat nowosolski. Może powiesz mi?
To jest Wydaje mi się, że to jest Stara Winna Góra.
Naprowadzisz gdzieś? Aha, okej. <laughs> Ja nawet nie wiedziałem, że w swoich okolicach mam coś, co może się nazywać górą. Tutaj faktycznie są jakieś pagórki i wzniesienia, <laughs> ale jest to, powiem ci, jest to bardzo ciekawy pomysł na aktywność naszych beneficjentów.
Bardzo, bo te szczyty są naprawdę właśnie takie bardzo dla osób niewidomych, dla rodzin, dla dzieci, mobilizujące do tego, żeby poznać nasze województwo, bo my też z tego skorzystaliśmy i cieszyliśmy się bardzo, że dojeżdżając do wielu tych, powiedzmy, pobliskich miejscowości obok tych gór, nigdy pewnie byśmy do nich nie trafili, gdyby nie te góry, a pokazało nam to, jakie jest piękne nasze województwo lubuskie.
No, proste, tak? Z tego co wiesz.
Naprawdę zielone, naprawdę pełne przyrody. Nie bez przyczyny jesteśmy pierwszym województwem o największym zalesieniu w Polsce i tą przyrodę naprawdę mamy wspaniałą.
Korona zdobyta, nie tylko ta lubuska, ale czy w planach masz coś większego, coś poza naszymi granicami, coś już się dzieje, masz jakieś plany, ambicje, co dalej?
Poza granicami nie, ja się też do tego nie palę, choć wiele osób na przykład na konkursie podróżniczym Kolosy, na którym udało nam się je wygrać w Gdyni, takim wielkim festiwalu podróżniczym. Oczywiście mówiło, o panie Grzegorzu, to teraz może Himalaje, Himalaje, ale nie, ja jestem daleki od tego, ja bardzo lubię polskie góry. Chciałbym się też mierzyć jakby z zamiarami na swoje własne siły, a nie czuję się na tyle, żeby aż ruszać w tak wysokie góry. Natomiast jesteśmy w trakcie realizowania takiego dużego projektu Gór Polskich, który się nazywa Diadem. Polega on na zdobyciu 80 gór, również tych, które są zaliczone do Korony Gór Polski, ale jeszcze pozostałych, które są podzielone na tak zwane podkategorie. Jeżeli zdobędzie się ich 80, to też zdobywa się taką piękną odznakę diademu. Sporo jeszcze nam czasu to zabierze, ale na pewno jesteśmy już ponad połowę zdobytych szczytów.
Mhm.
Moim takim cichym, kolejnym marzeniem jest również zdobycie takiej korony Gór Sudeckich, obejmujących Sudety, ale również po stronie niemieckiej i po stronie czeskiej. I też jesteśmy już tu szybciej prawie na ukończeniu. Myślę, że przyszły rok będziemy zdobywcami również tej korony.
Sam jesteś niewidomy, obecnie jesteś masażystą. Z tego, co udało mi się dowiedzieć, uczyłeś się w szkole masażu w Krakowie. Wiele osób niewidomych tam właśnie ten masaż kończyło. Natomiast czy w naszym województwie znasz osoby niewidome? Udało ci się kogoś wyciągnąć z domu, tak dosłownie?
Jestem czasami proszony przez lekarzy, okulistów, którzy wiedzą o mojej osobie w różnoraki sposób, trafiają do mnie. Mam od nich telefony, że u nich na oddziałach znajdują się po wypadkach jakieś osoby, które straciły wzrok. Jestem proszony o to, żeby się z nimi skontaktować, żeby im pomóc, żeby im właśnie opowiedzieć o tym, że to nie jest koniec świata, podnieść na duchu. Ja sam też wiem, jakie to są pierwsze momenty, jakie one mogą być ciężkie wtedy, kiedy traci się wzrok, jak wydaje ci się, jakie wielkie nieszczęście na ciebie spadło. Natomiast ja jakby z mojej pozycji chciałbym trochę odwrócić tą sytuację i właśnie powiedzieć, że to nie jest koniec świata, że tak jak ja mogę z tym żyć i być osobą szczęśliwą, I chciałbym też, choć jest to nieraz na początku trudne, ale zawsze to ziarno takiej nadziei chciałbym w nich zasiać. Co dalej jest z niektórymi, trudno mi dociec, ale ja mam wielką nadzieję, że zawsze te rozmowy im pomogą.
Skoro lekarze dzwonią, to chyba coś dają. <laughs> Powiedz mi jeszcze, oprócz...
<laughs> I na pewno oby tak.
Bo zdobywanie szczytów, teraz idziesz na szczyt Idola w roku 2025, ale czy ty masz jakieś takie swoje, totalnie niezwiązane z górami marzenie, które chciałbyś, żeby spełniło się być może w najbliższym czasie, być może w czasie nieco bardziej odległym? Jakie masz marzenie takie totalnie poza górami?
Ja muszę powiedzieć, że ten rok jest dla mnie takim rokiem trochę wyjątkowym, ponieważ doprowadzam właśnie do spełniania się moich marzeń. Muszę opowiedzieć, że takim ostatnim, które udało mi się spełnić, to był skok na spadochronie. Udało mi się to, miesiąc temu skoczyłem z samolotu. Fantastyczne przeżycie. Gdzieś kiedyś zawsze chciałem to zrobić, teraz nadarzyła się sposobność. Rzeczywiście fenomenalne przeżycie. Wcześniej byłem w tunelu aerodynamicznym, też na pewno niezła adrenalina, ale no jeszcze większa to jest skok na spadochronie. To jest kompletny, totalny odlot. Natomiast kolejnym jakby takim marzeniem, który chciałbym spełnić, na pewno chciałbym się zrealizować w grze w golfa. Mam nadzieję, że może w niedalekiej przyszłości, o ile pojawi się takich więcej osób, zostaną zrealizowane Mistrzostwa Polski, które umożliwią przedostanie się później do Mistrzostw Europy. Więc tutaj chciałbym się zmierzyć i na pewno zdobyć jakiś też porządny, dobry cel. Natomiast takim pozasportowym i pozagórskim celem, to naprawdę chciałbym przez swoją działalność pokazać taki szlak, niech będzie to nazwane szlakiem, ale takim życiowym dla innych ludzi właśnie, którzy potrzebują takiej pomocy, którzy potrzebują trochę wsparcia, że brak wzroku nie jest jakimś koszmarnym końcem ich funkcjonowania w społeczeństwie, tylko że ja swoją osobą, dzięki właśnie też takiemu konkursowi jak Idol, dzięki też mediom, które się tym interesują, również ja sam wpadam w ten trochę taki wir <laughs> zainteresowania i przez to chciałbym pokazać, że jest ta nadzieja, że my też możemy być szczęśliwymi osobami.
Oprócz tego, że tych ludzi zachęcasz, tym ludziom właśnie pokazujesz, że można i też dzięki konkursowi Idol pokazujesz światu, że osoba niewidoma może robić naprawdę rzeczy niezwykłe. Zachęć tych ludzi do głosowania. <laughs> Masz teraz takie, powiedzmy, minutę.
Antena jest po prostu twoja.
Więc ja mówię tak, stanęliśmy do prawdziwego wyzwania. Poprzeczka jest podniesiona bardzo wysoko. Mamy pełną świadomość, że mierzymy się naprawdę z dużymi ośrodkami, z Warszawą, z Krakowem, z Wrocławiem, więc musimy wszyscy zmobilizować się w naszym małym, ale jakże pięknym województwie. Musimy pokazać swoją siłę i bardzo zachęcam Was do tego, żebyśmy pokazali swoją lubuską moc, a pokażemy ją głosując na moją osobę w konkursie Idol. Więc jeżeli wybierzemy już tam moje nazwisko, to pamiętajmy o tym, że możemy trochę nawet podbić tym, że głosowanie może odbyć się co 24 godziny raz dziennie. Jeżeli to zrobimy, udowodnimy, że wszyscy wspólnie możemy zrobić ten wysoki szczyt, nie tylko ja, ale my wszyscy przy właśnie waszej pomocy. Z góry dziękuję.
Grzegorzu, ja ci szczerze życzę bardzo powodzenia. Mam nadzieję, że ten materiał zachęci do głosowania. Głosowanie w konkursie Idol w kategorii Idol Środowiska, w którym w województwie lubuskim jest już Grzegorz Kłak, ale liczymy na to, że będzie on też idolem środowiska w konkursie ogólnopolskim. Trzymamy mocno kciuki. Do 17 sierpnia trwa głosowanie. No i miejmy nadzieję, że osoby, które jeszcze nie klikały, nie wchodziły na te strony, nie oddawały głosów na naszych lubuskich idoli, zrobią to i być może wyślą też link do swoich bliskich, swoich rodzin. Tymczasem bardzo serdecznie dziękuję ci za rozmowę. No i co? Widzimy się w Warszawie i przyjeżdżasz z laską.
Ja również bardzo dziękuję za możliwość tej przyjemnej rozmowy i obiecuję być z laską i jeszcze chciałbym być z trofeum.
I tego się trzymajmy. I z trofeum, mam nadzieję, wrócisz z powrotem w dobrym nastroju do Lubuskiego. Grzegorzu, bardzo serdecznie ci dziękuję. Powodzenia życzę.
Ja również dziękuję.